Cześć, witajcie, z tej strony Neon. Zapraszam Was na kolejny e, odcinek na moim kanale. Dzisiejszy odcinek nie będzie jakiś długi. Po prostu chcę Wam, e, po prostu długo nie byłem aktywny na YouTubie. Jakieś dwa tygodnie, nie pamiętam ostatnio już kiedy ja nagrałem filmik. I chciałem coś tam Wam nagrać. Jak widzicie, w moim akwarium jest duża zmiana co do roślinności. To jest pusto, są nowe, młode roślinki posadzone wszystkie. Żabienice tam młode wychodzą już przy tym korzeniu. E, ogólnie to całkiem nieźle to wszystko już wygląda. Doszły mi nowe rybki. I w sumie opowiem wam o nich. Taki jakiś krótki filmiczek zrobię dzisiaj. Po prostu dzisiaj nie mam kompletnie czasu na razie na nic. Jak widzicie, zbrojniki się tutaj objadają ogórkiem. Ten starszy, ten większy samiec cały czas przegania tego mniejszego. Nie wiem dlaczego. Ten widzicie, nawet rogów jeszcze nie ma i dopiero mu zaczynają wychodzić. A ten to już ma te poroże ładne. No, na ogórka się oświetliły, sobie tak siedzą. Tak, nareszcie nie ma tego dominującego samca. Nawet widać po tym, bo ten od razu wypłynął i za samicami zaczyna pływać. Także sobie ten zielony tutaj, co jest tam w rogu. Ten zielony też samiec malutki zaczął się tutaj e, już zadomawiać tak jakby z niego, z tego zbrojasa, młodego samca. Ogólnie to nowe molinezje do mojego akwarium doszły. Dwa samce, dwie samice. Tutaj są akurat wszystkie razem. Wszystkie młode molinezje, widzicie. Tu jest, są samce i samice. Ta wielka tu jest moja jeszcze, a te to malutkie są. Cztery są, jak widzicie. Młode kupione. To jest samica akurat. Ładna. Bardzo mi się podobają. Hodowca niedaleko mnie mieszka. No, mają akwarium trzystulitrowe ze skalarami. Mają skalary w nich, molinezje, mieczyki, gupiki. I od niego mam już tam nabyte te molinezje. Zbrojasy się co chwilę kłócą. Zaraz zobaczycie, jak go pogonię. Tam mówiłem. No tak to wygląda w moim akwarium. Ogólnie tutaj ta samica gupika za niedługo urodzi znowu. Brzuch ma znowu bardzo pękaty. W sumie jak zresztą zawsze. Ona tak zawsze ma. Roślinności trochę było, ponieważ tutaj wszystko zamierzałem zrobić taką jakby polanę, tą trawkę, tylko tutaj przyciąłem, bo ryby tak ją obgryzywały. Była cała zarośnięta glonami, więc to ją przyciąłem sobie ładnie. I wygląda to, myślę, że całkiem nieźle, jak trawka jakaś. To jest to moja arena cały czas. Tutaj kryptokoryny młode posadzone są, żabienice, sadzonki. Sporo zbrojasów się dużo ciekawych rzeczy dzieje. Jak widzicie, cały czas sobie pływają. Przedtem nawet samiec sami są siedzą w grocie, nie wiem co oni tam robili. Możliwe, że za niedługo zacznie się tarła.
Taki rysek też jakiś duży brzuszek ma. Także możliwe jest, że jakieś młode od niego będą. Tarło kiedy będę miał, to nie wiem. Za niedługo także wlecą nowe ogłoszenia mojego Elixa, więc to są samice tutaj jaką to jest moja wychowana samica taka z żółtym ogonem. Z żółtym ogonem i taką różową, taką różową e, włócznię jakby mają na górze. Bardzo ładna jest też. U mnie wyhodowana od małego. Tu jest moskiewski, e, nie wiem, czy dobrze mówię, ale prawdopodobnie to jest gupik moskiewski, młody też. Starsze, starsze gupiki moskiewskie są e, gdzieś indziej. Tutaj pływały przed chwilą, ale ich nie widzę na razie. Widzicie, ten samiec tutaj zaraz, zaraz go odgoni pewnie znowu. Zobaczcie, zaraz to zobaczycie, jak go znowu odgania. Ogórka jak on sobie zajmie, to on przegania wszystkie ryby inne. Nie pozwala im po prostu dojść do niego. No jak widzicie, znowu został przegoniony. A co do tych gupików moskiewskich, to tam zostały samica, tu jest samica jedna. Już stara jest niestety. Myślę, że ona dużo młodych nie będzie miała, bo ona już jest bardzo stara. Po niej widać. No tutaj jest kolejna, kupienie, kolejny gupik w ciąży. To jest prawdopodobnie samica Blue Diamond. Nie znam się na tym dokładnie, ale możliwe to jest bardzo. Mieczek, jak widzicie, po tym alfa, co odszedł wczoraj, do dopiero klientowi oddałem. To całkiem nieźle sobie tutaj wypatrzył sobie tą samicę. Bardzo za nią, za nią pływa. Tutaj mamy te młode molinezje nowe. Są cztery. Już mówiłem o tym w sumie. Tu jest ta moja stara, duża księżycowa złota. Jakieś gupiki moje, piękne. Moje akwarium w ogóle już się wyczyściło. Nie mówiłem wam o tym, ale akwarium mi zaczęło kwitnąć. Miałem żółtą wodę. Dodawałem e, soli akwarystycznej. E, dodawałem soli akwarystycznej, dodawałem e, sody na P H, bo nigdy nie dodawałem. I woda się wyklarowała. Jest dość bardzo czysta jest. Tutaj mogę porównać do tego akwarium. Tutaj jest woda jest kryształ, krystaliczna. Dużo młodych gupików. Tak jak zwykle dużo gupików. Mieczyków jest mniej, a molinezji chyba tylko piętnaście sztuk około młodych. A i mam jeszcze taką młodą. Właśnie mam takie pytanie, co to jest? Napiszcie w komentarzach, co to jest na tych szybach. Czy to jest ikra krewetek? Bo ja ostatnio gadałem w odcinku, że to jest ikra krewetek, ale właśnie nie wiem, czy to jest ikra.
Moim zdaniem to wygląda jak ikra krewetek. Ostatnio widziałem, jak krewetka siedzi na tej ikrze, coś z nią robi. Więc proszę napiszcie w komentarzu, czy to jest naprawdę ikra, czy coś innego. Bo ja chciałbym się po prostu dowiedzieć, czy mam to przełożyć jakoś, czy to zostawić po prostu, żeby te ryby to zjadły. Bo ja nie wiem, bo te ryby to jedzą normalnie, podpływają do, do sobie tak gryzą. Samiec największy tu jest. Ma on około osiem centymetrów, więc nie jest jakiś mo-, mocno duży. Ale samica moja jest bardzo, bardzo grubio, gruba. Tutaj sobie siedzi, jest mocno gruba ta samica. Hmm, co my tutaj jeszcze opowiadać? Szczerze nie mam nic do opowiadania. To jest ten nowy gupik niebieski. Nie wiem, czy to jest Blue Diamond, nie, nie znam tej nazwy po prostu. Ciekawi mnie to, jakie to jest nazwa. To są te moje molinezje księżycowe. Tu jest zwykła molinezja złota. Ta księżycowa sobie tam z tyłu pływa. Tu jest kolejna molinezja moja. Nie wiem, czy ta nie jest nawet w ciąży już, bo wrzuciłem tych samców niedawno. Myślę, że już może być nawet w ciąży. To jest kolejne, to jest jeszcze czwarta molinezja. Mam cztery molinezje złote duże, cztery molinezje złote małe. Do tego dwa samce z tych małych. Samiec na przykład to jest. Mam dwa samce. Ten to jest na przykład samiec, to jest przed korzeniem tuż. Tak, ten to, to jest raz samiec, ten stopuje głowę. Widać mojego gonopodium. Myślę, że więcej opowiadać dzisiaj nie będę. Odcinek zrobię kiedy indziej. Dzisiaj nie mam takiego dużo czasu. Ale jak widać, ryby się mają super. Więc ja myślę, że już się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.